Dokument.
Trzeba być ślepym i głupim, nie jak milcząca owca albo milczący pasterz, albo jak uparty baran, by nie widzieć tego, że mamy Judasza, który rzuca się do całowania nóg ludziom i nie klęka przed Chrystusem. Czy nie pamiętamy, czym szatan kusił Jezusa? Jezus miał się rzucić szatanowi do stóp. Był to warunek przekazania Jezusowi wszystkich królestw tego świata. Oto w osobie Franciszka ze zgrozą widzimy spełnioną pokusę władzy nad światem. Rzucił się do stóp szatanowi, by tylko zdobyć władzę, ponieważ wystąpił w imieniu Chrystusa, rzucając się do stóp, znieważył go. Ile razy o tym trzeba mówić, by to do kogoś dotarło?
Jest jasne. Na przykład ze zdumieniem ktoś mi spytał, mówi: ojcze, jest w dokumencie Amoris Laetitia w punkcie trzecim takie słowo. I czytam. Przypominając, że czas jest ważniejszy niż przestrzeń, pragnę podkreślić, iż wszystkie dyskusje doktrynalne, moralne czy duszpasterskie powinny być rozstrzygnięte interwencjami magistrów. Nie powinny być rozstrzygnięte interwencjami magisterium. To znaczy, że można zmienić doktrynę dogmatyczną, moralną, zależnie od szerokości geograficznej. Zastanawiam się. Takie pytanie otrzymałem. To jest punkt trzeci Amoris Laetitia. Czy tak ma być? To znaczy, że tak, w Polsce cudzołóstwo jest grzechem, w Niemczech nie jest grzechem, w Polsce eutanazja może być grzechem, w Holandii nie jest grzechem. Czy tak chciał Jezus? Weźcie się zastanówcie. Czy Chrystus by tak powiedział? Czy coś, co jest w jednym miejscu grzechem, w drugim miejscu nie jest grzechem? Nie krytykuję tu nikogo, tylko daję wam problem do rozważenia. Nauczanie papieża jest bezbłędne jedynie wtedy, gdy jest zgodne z nauczaniem Jezusa. A Jezus nie powiedział apostołom tak: idźcie na cały świat, głoście różną Ewangelię, zależnie od przestrzeni, wszędzie mówcie co innego, zależnie od tego, czego ludzie chcą słuchać. Tylko kazał im tę samą Ewangelię głosić wszędzie, niezależnie od szerokości geograficznej. Kościół katolicki twierdził zawsze, że nauczanie papieża jest bezbłędne jedynie kiedy w cnocie swojego urzędu głosi coś zgodnie z doktryną odnoszącą się do wiary czy moralności, czyli zgodnie z nauczaniem katechizmu Kościoła katolickiego. Niedawno wypowiedział się w ten sposób kardynał Burke.
Kościół nie żąda naiwnego posłuszeństwa, lecz posłuszeństwa poddanego wierze i rozumowi. Gdy władza, no ktoś, ktokolwiek, na przykład ja bym mówił tutaj pierdoły wam, to nie znaczy, że macie wierzyć w to. Gdybym mówił na przykład tak, że ludzkość pochodzi od Marsjan, to nie musicie wierzyć w to, prawda? Mamy rozróżniać, co jest prawdą, a co jest tylko imitacją prawdy. Czy Jezus nie mówił tak o bludnicy? Umiecie rozpoznawać oblicze ziemi i nieba, a nie rozpoznajecie obecnego czasu? I dlatego nawet Natanael tutaj dzisiaj jest dzisiaj wzorem, bo nie jest naiwnym człowiekiem. To, że ktoś o kimś powiedział, że jest Mesjaszem, nie wystarczyło mu, żeby od razu bezkrytycznie we wszystko wierzyć. Filip powiedział Natanaelowi tak: znaleźliśmy Jezusa z Nazaretu. Natanael odrzekł: czy może wyjść coś dobrego z Nazaretu? I Chrystus mógłby się obrazić po takim pytaniu, prawda? On się nie obraża. Chrystus powiedział o nim tak: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Dlaczego Jezus pochwalił Natanaela? Dlatego, że Natanael nie od razu uwierzył Filipowi, wiedząc dobrze, iż nie w Nazarecie i w Galilei miał się Zbawiciel narodzić, lecz w Judei i w Betlejem, jak też się stało. Filip tego nie wiedział. Znający jednak Biblię, Natanael zdawał sobie dobrze z tego sprawy, że nie z Nazaretu Mesjasz przyjdzie i takie jego słowa zgadzały się ze starą zapowiedzią. Stąd Pan powiedział: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Dlatego też niektórzy Żydzi powiedzieli do Nikodema tak: zbadaj pisma, a zobaczysz, że z Galilei nie przyjdzie żaden prorok. I my też musimy badać prawdę, badać pisma, nauczanie Ewangelii, by nie dać się zwieść imitacjami prawdy albo fałszywymi Mesjaszami. Jesteśmy wierni Kościołowi katolickiemu i 20 wiekom nauczania, a przede wszystkim nauczaniu Jezusa. I w 5 minut ktoś tego nie rozsypie. Ta rozmowa pokazuje nam, że rzeczą niezwykle ważną, godną pochwały w oczach samego Chrystusa jest nie być naiwnym w poszukiwaniu Zbawiciela. Albo ślepym idącym za drugim ślepym, by nie wpaść w dół zagłady wiecznej. Natanael nie chciał naiwnie uwierzyć w jakąś plotkę, doktrynę ludzką, zwieść się fałszywym Mesjaszem, być świetnie zorientowany, ponieważ badał Pisma, znał Biblię i to jest dla nas istotne. Żeby znać Chrystusa, trzeba dobrze poznać Pismo. A święty Augustyn mówił, nie znasz Biblii, nie znasz Chrystusa. Łudzisz się, że go znasz.
Natanael wiedział, że Mesjasz będzie z Betlejem, ale nie wiedział, że Jezus urodził się w Betlejem, a tylko mieszkał w Nazarecie. Można się pomylić co do szerokości geograficznej. Ponieważ w ostatnich czasach pojawiło się wiele imitacji zbawienia, dlatego musimy my, katolicy, wierni Kościołowi katolickiemu, dbać bardzo o czystość swej wiary. Łatwo odróżnić prawdziwego pasterza od fałszywego. Dlaczego? Bo prawdziwy pasterz to chroni owce przed wilkami, a fałszywy to zaprasza wilki, żeby pożarły owce. W pierwszym liście świętego Jana czytamy na samym początku 4 rozdziału, mówi tak Jan do swoich adresatów. Ukochani, przestańcie wierzyć każdemu duchowi, czyli nie każda duchowość jest święta. Badajcie duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków weszło na ten świat. Nie wszystko, co duchowe, jest od Ducha Świętego. Nie wszystko złoto, co się świeci. Nie wszyscy są od Boga, którzy wyglądają jak święci. Moim zdaniem na przykład, nie będę się zgadzał, oczywiście to nie jest mój przyjaciel, ta osoba, ani moja znajoma, ani nie będę jej podawał ręki tej kobiecie nigdy. Dlaczego? Mam na myśli, no bo nie wygląda na świętą Emma Bonino. Kto to jest Emma Bonino? To jest publiczna postać, więc nikogo tu nie zdradzam. Jest to kobieta, która w samym 76 roku własnymi rękami abortowała 10 tysięcy płodów ludzkich. I w ogóle tego nie żałuje. Wiecie, w jaki sposób to zrobiła? Wysysając pompką płody ludzkie. A później wrzucała to w słoikach do odpadów na śmietnik. W wywiadzie dla gazety rzymskiej Corriere della Sera z 8 lutego z tamtego roku ta zwolenniczka rozwodów, eutanazji, związków homoseksualnych, legalizacji narkotyków, zresztą przyjaciółka George'a Sorosa, tego od Open Society Foundations, który podarował przemysłowi aborcyjnemu 18 milionów dolarów, kumpelka jego. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego papież, który odmówił poparcia dla Dnia Rodziny 1 lutego w tamtym roku dla wiernych protestujących przeciw praw do adopcji dla związków homoseksualnych, nie wiem dlaczego papież nazwał tę Emmę Bonino jedną z największych i najwybitniejszych postaci we Włoszech. No ja nie mam takiego samego zdania jak papież w tej dziedzinie. Dla mnie to jest najwybitniejsza morderczyni. Ale papież Franciszek ma inne zdanie, to nie znaczy, że ja mam takie zdanie. To nie jest dogmat. To nie jest prawda wiary, to nie jest prawda o Jezusie. Nie wiem, dlaczego on tak zrobił.
Nawet magisterium Kościoła nie jest ponad Słowem Bożym, prawda? Ale my mamy służyć, wyjaśniać to, co jest w Piśmie zawarte. Chrystus jasno bardzo stwierdza, kto oddala żonę swoją, a bierze inną, popełnia cudzołóstwo względem niej. Jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Jest tak napisane? Jest tak napisane. Więc nie może być nauczania sprzeciwiającego się temu, co powiedział Jezus. I tu znowu zacytuję biskupa, którego bardzo szanuję. Mówi tak: wszyscy ci duchowni, którzy chcą innej Ewangelii, Ewangelii prawa do rozwodu, Ewangelii wolności seksualnej, w skrócie Ewangelii bez szóstego przykazania, używają podstępów, retoryki, manipulacji, niedomówień, półprawd w celu osiągnięcia swojego celu, dopuszczenia tzw. rozwodników w nowych związkach do Komunii Świętej bez wypełniania warunków życia w pełnej czystości nakładanego przez prawo Boże. Tak powiedział biskup Atanazjusz Schneider. I ja się z nim zgadzam, bo to jest ta sama nauka, która jest w Ewangelii i w 20 wiekach nauczania Kościoła katolickiego. I nikt mi nie powie, że tutaj jest jakaś herezja, bo to jest 20 wieków nauczania katolickiego. Tam, gdzie natomiast już stosuje się zasadę dopuszczania rozwodników żyjących w nowych związkach, jak w Argentynie, i do komunii się ich dopuszcza, spowiedź staje się zbyteczna. No po co się spowiadać, jeśli tak człowiek może iść do komunii, to każdy może iść. Może morderca iść do... Może Emma Bonino może iść do Komunii Świętej. Co my wtedy mamy? Świętokradztwo mamy potężne, publiczne, powszechne. Wtedy Ewangelia przestaje być Ewangelią, stanie się antyewangelią. Ewangelią dostosowaną do tego świata. Nawet jeżeli Ewangelia taka zostanie upiększona takimi słowami jak miłosierdzie, matczyna troska czy towarzyszenie. Przypomnijmy słowa Pawła. On mówi w liście do Galatów tak. Innej jednak Ewangelii nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową, ale, mówi Paweł, gdybyśmy nawet my, czyli apostołowie, albo anioł, może nawet Gabriel, z nieba ogłosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy. Ani jota, ani kreska nie może być zmieniona. Niech będzie przeklęty, mówi Paweł. Wy też takich przeklinacie? Bo Paweł nie bał się przekląć. Wy błogosławcie, ja się nie boję podpisać pod Pawłem.
Kto niszczy Kościół? Bo ktoś mógłby powiedzieć teraz, ty niszczysz Kościół, ja niszczę Kościół, mówiąc, przypominając coś z prawdą, czy ten, który niszczy, mówiąc, że prawda już nie jest prawdą. W liście do Koryntian w 3 rozdziale 17 wierszu jest napisane tak. Kto zniszczy Kościół, tego zniszczy Bóg. W Antiochii, na samym początku, kiedy Paweł się nawrócił, przyszedł do Antiochii i zobaczył, że Piotr dziwnie się zachowuje. I tu jest pochwała dla Piotra. Otóż Kefas przybył do Antiochii i Paweł zauważył, że kiedy Kefas był z chrześcijanami, którzy pochodzili z pogaństwa, to oczywiście nie zachowywał prawa mojżeszowego. Ale jak przyszli chrześcijanie, którzy pochodzili od Żydów, to on nagle stronił, unikał tych pogańskich chrześcijan, którzy pochodzili z pogaństwa, nie chciał mieć z nimi nic do czynienia, bo nie chciał podpaść pod opinię publiczną, że no jak to zadajesz się z takimi gojami i tak dalej. I Paweł mu tą obłudę wytknął. I wiecie, co jest wielkie? W Piotrze jest to wielkie, że umiał się przyznać do błędu. Umiał powiedzieć prawdę, że zbłądził. Kefas chciał się przypodobać ludziom i dlatego poszedłby na każde ustępstwo, ale Paweł mu pomógł, bo mu powiedział prawdę. To nie jest dobre działanie, taka hipokryzja, spodobać się wszystkim, spodobać się mediom, spodobać się ludziom, powiedzieć to, co ludzie chcą usłyszeć. Wielu ludzi nie chce usłyszeć tego, co teraz powiem. Ale powiedziałem, wobec Boga jestem spokojny. Jest jasne. Na przykład ze zdumieniem ktoś mi spytał, mówi,